Jest Go Tour w Pokémon Go, ja wykluwam Vulpixa zwykłego. Czemu w ogóle lider zespołu Go Rocket mi tutaj ocenia moje Pokémony? To nie jest jego zadanie. Dzisiaj moim zadaniem będzie wykluć kilka jajek. Mam dużo inkubatorów. Podobno regionalne Pokémony pojawiają się właśnie z tych jajek. I to jest jedna rzecz, o której wczoraj zapomniałem, żeby wpakować wszystkie jajka podczas pierwszego dnia Go Touru. Ale zresztą nie miałem na to czasu, ponieważ byłem na Card Show w Dublinie w Irlandii, w Republice i dosłownie sprzedałem sporą część swojej kolekcji. Naprawdę wszystkie moje karty P S A i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj polujemy na tego Pikachu, na różne Pokemony z regionu Sinnoh. Również hisuańskie Pokemony się respią. Naprawdę jest tego sporo, aż do tego stopnia, że jestem zmuszony włączyć mojego Pokeball Plusa. Zanim wyszedłem z domu, widziałem na nearby'u Azelfa, ale teraz widzę, że po prostu się zdespawnował i już go nie ma. Zróbmy tak, że niech Go Plus chodzi sobie w tle. Jeszcze połączyło mi się z moim ostatnim snem sześć i pół godziny. Nie jest tak źle. I nasze zadania eventowe to na przykład spower-upuj roślinne, duchowe Pokemony pięć razy, trujące kamienne i dostaniemy tajemnicze Pokemony. Dobra, czyli tam były trujące kamienne. To wpiszmy sobie Poison i cztery gwiazdka. To są moje setki, które są no, yy, z tymi, z tymi wytycznymi. Dobra, to tego na dwa i pół. Wszystkie można sobie tak powiększyć. Kolejne. Dlatego to nawet nie musimy tak bardzo, bo już mamy zadanko wykonane. I co dostajemy z tych zadań? Stanki, ok. Z drugiego stanki. Kolejne zadanie. Wygraj trzy rajdy. Hmm, to już brzmi ciekawiej. Tylko jak ja mam wykonać trzy rajdy, skoro nie mam żadnej ekipy do rajdowania? Jeśli chodzi o rajdowanie, to nawet nie wziąłem ze sobą drugiego telefonu dzisiaj. A był taki plan, że mówię, wezmę drugi, to na dziesięć zaproszonych powinny tamte cztery osoby średnio wbić i to rajdowanie powinno być łatwiejsze, ale tak nie jest. Jeśli oglądaliście Kusiego, to pewnie wiecie i znacie wszystkie porady odnośnie tego eventu, jak się trzeba było przygotować. To jest Origin Forma Dialgi. Bardzo ładnie wygląda, ale czy zdoła mi się zrosić odpowiednią ilość osób? Zobaczmy, wierzę w was. Przede mną opuszczona i zamknięta stacja benzynowa. Iloncia dołączyła, ale widzę, że reszta jakoś niespecjalnie. Gabik też, okej. A ktoś jeszcze? Pewnie nie zdążą w tych ostatnich sekundach. Nie wiem, ja jestem ready w takim razie. We trójkę? Jakoś tego nie widzę, ale zobaczymy. Nie wyszli, no to bijemy. Origin Forma Dialgi. Super efektywne są te ataki Machampa. Zobaczmy, tam niby od czterech do pięciu osób średnio się zbija tą Dialgę w Pokémon Go. Ja niby mam dobre Pokemony, tam część była nich wymaksowana, tych Machampów, czy te Garchompy, tak samo tutaj cztery tysiące. Jeszcze tam jakiś bonus jest do mega ewolucji, z tego co widzę, za niektóre typy ataków podczas walki. To będzie moja pierwsza Origin Dialga w ogóle, jeśli uda się ją w ogóle zbić, zacznijmy od tego.
No tak już jedna czwarta życia, teraz jedna trzecia bym powiedział. Kamera miała mnie śledzić, a mnie jakoś chyba zgubiła. Zobaczymy teraz. Śledzisz mnie, kamero? Śledzi mnie. Tak jak wszyscy w internecie. Subskrybuj się z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmików. Groudon już słabiej, ale połowa czasu prawie i połowa życia. Myślicie, że uda się? Ja myślę, że się uda. Połowy nie ma, a jeszcze połowy czasu nie ma, więc dawajcie Pokemony, dawajcie. Mam nadzieję, że nikogo nie wyrzuciło tam z rajda i zaraz wszyscy tutaj dołączają. No, czemu mam biały ekran? I to jest, widzowie, powód, dla którego nie gram Pokémon Go ostatnio. Wszystkie glitche, zniszczone e, ceny raid passów, tych zdalnych. Co to za satysfakcja z gry? Szedłem tutaj, jest zimno. Stoję pięć minut. Nie no dobra, trzy. trzy minuty stoję na dworze, e, żeby mi załadowało rajda. Teraz zbijam trzy minuty kolejne. Wyrzucam mi grę. Ja tracę pasa. Osoby, które zaprosiłem, też tracą pasa. To jest beznadziejne. Nawet teraz jakbym chciał podejść do tego gyma, to już przeszedłem kawałek za daleko, mi się wydaje. Podejdź bliżej, żeby... No oczywiście, że nie jestem blisko, bo gym jest tam, a ja przeszedłem już w międzyczasie tutaj kawałek. Słuchajcie, osiemdziesiąt trzy sekundy. No jeśli to zbijemy, to Pokémon Go ma wybaczone. A jak nie, no to oj, nie będzie grania na Go Tourze na Niantic, nie będzie. Minuta została, jest czerwone życie, więc jest duża szansa, że uda się to zdobyć. A, chyba że wszystkie Pokemony mi wpadną, to nic się nie uda zdobyć. No dawaj, dawaj, trzydzieści sekund zostało. Dawaj, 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 dawaj. Czemu w ogóle Charizard? Albo użyłem rekomendowanych, bo nie było czasu już zmieniać Pokemonów. No dawaj, dwadzieścia sekund. Ja, dziewiętnaście. Szybko. Overheat, wchódź. Ale emocje, dziesięć sekund. Ja, dawaj, dawaj, dawaj. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Zbita, no nie wierzę. Na jakim farcie. No Niantic, dzisiaj się wam upiekło, ale nie będę miły codziennie. <laughs> Dobra, sześć potek w nagrodę, sześć Rare Candy. Tutaj jedna Charge T M K, trzy Dialga Candy X L i wygrane Wygrany jeden rajd. Dzięki Loncio, dzięki Gabik za zbijanie tego Pokemona. Wow. Shiny check. Tak wygląda Dialga Origin. Przepięknie na tym tle całym. Teraz muszę ją złapać. Eee, fajnie by było na jakimś pineapie, ale zobaczymy. Pewnie będzie uciekała, ale duże kółko, jestem zaskoczony. Tutaj ekscelenty powinno się rzucać bardzo łatwo. Eee, ucieka, okej, ale my nie uciekamy. Ciach, great. I czekanie. Pozostaje nam czekanie. Jeszcze jeden pineapple. Tym razem ekscelenta rzucamy. Cyk. Oj, nie dorzuciłem. To większy zamach trzeba zrobić. Ciach. O, jest teraz. Elegant, ale nie daje się łapać. Dlatego Golden Raspberry wchodzi w grę. Ominąłem Excelenta idealnie. Przecież mam jeszcze Silver Pineapple. Great Excellent. Dobra.
Osiem kulek mi zostało. No to chodźmy, będziemy próbować łapać w drodze. Ciach. To mnie wykrywa, czy mnie nie wykrywa? Chyba nie wykrywa. Siedzi. Dialga złapana. W końcu mamy tego Pokemona. Adventure Effect jest, taki bonus za pięć tysięcy Stardusta oraz pięć cukierków. Dobra, aktywujemy ten bonus. Pierwszy raz robię to w Pokémon Go. Nie grałem wcześniej. I tutaj zapauzowało mi Incensa, jak widzieliście. Mam takie, takie coś jak ikonka pauzy podczas mojego tutaj odliczania, czyli zatrzymałem czas, ponieważ Dialga jest władcą czasu, Palkia jest władcą przestrzeni. Tak? Dobrze mówię? Po, poprawcie mnie, jak coś przekręcam w komentarzach. Była taka karta też z polskiej wersji kart Diament i Perła, Tajemne Skarby, nazywa się Zakrzywienie Czasoprzestrzeni. Jeśli macie taką kartę, to ja bardzo chętnie ją od was odkupię. Szukam do kolekcji w najlepszym stanie, ponieważ chcę ją zgradować. E, także jak macie, nawet jak macie używaną, no to też mogę się z wami zamienić. Dobra, kolejny rajd na Pokemona to będzie Dialga. To będzie Palkia. Dobra, zobaczymy, kto z tych pięciu osób tym razem dołączy. Uleczmy sobie Pokemony, bo teraz ta nowa funkcja też weszła do gry, gdzie możemy sobie kliknąć Revive All i uleczyć nasze wszystkie Pokemony naraz. Nie, nie musimy już klikać jeden po drugim. Tylko mieliśmy trzydzieści pięć potek i na przykład zużyliśmy je wszystkie od razu. Mamy pięćdziesiąt trzy, już zużyliśmy sześć i mamy czterdzieści siedem za pomocą jednego kliknięcia. To jest bardzo przydatne i wygodne, jeśli chcemy zaoszczędzić czasu, na przykład przy rajdach, kiedy to nam y, jakiś legendarny Pokémon zbije wszystkie Pokemony, a my musimy kliknąć Rejoin do battle, do walki. Wtedy klikamy tylko jednym przyciskiem, zrób wszystko, ulecz wszystko i mamy to z głowy. Już nie musimy się stresować, że uleczenie Pokemonów zajmie nam kilka sekund, stracimy czas i no legenda nam przepadnie. Czyli jak widać, da się w trzy osoby zbić e, legendę, tylko no trzeba tutaj dobrych Pokemonów i nie wyrzucania z gymu. Opuszczę tę grupę, ponieważ nikt nie dołączył, jeszcze minuta została do końca, więc to jest zbyt ryzykowne. Efekt Dialgi, ten Roar of Time, będzie działał jeszcze przez dziewięć minut. dziewięć minut zatrzymanie czasu. W sumie ciekawe, bo z tym zatrzymaniem czasu możemy kontrolować tego naszego Daily Incensa, przez co mogłoby się nam zrespić więcej na przykład legendarnych Pokemonów, tak jak galariański Moltres, Zapdos czy Articuno. Przez to mielibyśmy większe szanse na ich złapanie. Hmm, interesujące. W ogóle sprawdźmy I V tej Dialgi, którą złapaliśmy. Yy, Okej, trzygwiazdkowy taki sobie. Jeszcze mam tam za zadanie chyba jedno z tych e, eventowych. E, Spower upuj smoczy typ Pokemona. No właśnie. I używanie berry. To zaraz... <gasps> Patrzcie, kto się zrespił u mnie na, na dziko. Z Incensa. Azelf. To nie jest żart. To nie jest żart. Naprawdę zrespił mi się Azelf na dziko. To tutaj Ultra Ball i Złota Malinka. Ale faza. Azelf na dziko. Pierwszy raz w życiu Pokémon Go mi się pojawił. No i uciekł. Ja. Chyba że Go Plus go złapał. Właśnie. E, nie, nie złapał. Tak jak zawsze. Tak jak zawsze. Wszystkie, wszystkie Pokemony z Go Plusowane w większości uciekają. Dobra. Przygoda z legendarnym Pokemonem zaliczona. To teraz tak. Smoczy Pokemonu sobie wejdziemy czterogwiazdkowe, czyli setki. Jest tutaj kilka do power-upowania. Na przykład Dialgi.
E, na przykład e, Giratiny, na przykład Dragonite. Tu jest setka wymaksowana już na pięćdziesiąty poziom, to nie. E, może Haxorusa? Haxorus ma powyżej dwóch i pół tysiąca, więc można by go tutaj spower-upować, nawet za te sto candy, czemu nie? I już ma trzy tysiące, elegancko to wygląda. Co jeszcze, co jeszcze? Eee, tu nie ma legend, tu jest Samurott. Chyba przejdę się zaraz odebrać pozostałe questy. Gible, ale Shadow siedzi złapany. Uff, dobra, to tak, dostałem zaproszenie na ale nie będę tego robił. Mm, czternastominutowa ścieżka też się nie tego robi. Poza tym kamera mi teraz pada, chodźmy, przejdźmy się na, na chwilę do domu. Resztę chyba eventu już z domu będę ogrywał, siedząc na kanapie, na live. Fajny, fajny byłby ten Go Tour, jakby się miało z kim grać. A tak jak ja tutaj jestem samemu w małym miasteczku, ekipa się rozpadła, że tak powiem, jak ja już przestałem grać. E, można by powiedzieć, że byłem takim community ambasadorem, zanim wprowadzono community ambasadorów do, do gry. Coś takiego. Idę jeszcze w jedno miejsce, gdzie jest taki jeden ogromny cluster spawn, z nadzieją, że coś się tutaj może pojawić. Właśnie tutaj, na tym skrzyżowaniu. Często jest tak, że jakieś Pokemony, których nie ma na nearby'u, na przykład Pikachu. Klucie jajek, klucie jajek, fajnie się, fajnie się nabijają te kilometry. A w Shiny złapałem wczoraj jednego. To jest ten Pikachu, ma piętnastkę ataku, dwa defensywy, co daje mu łącznie jedną gwiazdkę. Ciekawy do kolekcji. Do kolekcji Pikachu z czapeczkami. A jestem ciekaw, jeśli teraz wejdę w tą dialgę, jak będę chciał drugi raz efekt włączyć, to co, to jeszcze raz mogę? Tak, zobaczcie, mogę sobie wydłużyć ten czas. Wystarczy, że mam odpowiednią ilość yy, tych cukierków i Stardusta. O, jajko się kluje, dwójka. Mentaj. To był w ogóle do niedawna, bo teraz w kartach z setu Scarlet i Violet ta karta z tym Pokemonem wróciła do druku, a tak to do przed Scarlet i Violet Mantyke został wytworowany tylko na jednej karcie i to tylko z dodatku Diament i Perła po angielsku, japońsku i innych językach. Uuu, Honchkrow Shadow. Da się go złapać później? Złapmy go później. Mam jeszcze zadanie takie właśnie z podkarmianiem tych Pokemonów, więc może zużyjmy te wszystkie maliny, a Gorus tutaj będzie potem łapał te mony z tymi jagódkami, malinkami i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji zrobią wszystkie ręcznie, że tak powiem. Nie, tam jest już osiemnaście. No, dobry ten cluster spawn jest odwiedzić na właśnie zadania, questy, które chcemy sobie zrobić. I łatwo. Fajnie by było jeszcze, jakby jedna się gdzieś legendami pojawiła. To by było spoko. Jak Uxie, Mesri, Azel albo Galariański. Tak jakiś. Też byłby spoko. Nie obraziłbym się. Dobra, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Zadanie wykonane. Co to jest? Kolejny, kolejny. Tym razem znowu na full odsie. Full odds na dziko. Full odds na dziko. Jeszcze raz Azel. No, to jest grane. To jest grane, co jest grane? To nie, to nie tak. To golden. No i Ultra Ball, bo Master Balla nie używam. Wow, ale faza. I co trafię? Nie trafiłem nawet w Great lol. Łap się, łap się, łap się. No nie, ucieknie, bo to jest uciekający Pokémon. A, dziki Azelf. Dziki Azelf, lol.
Kolejne zadanie, zewoluuj trzy Pokemony. No tutaj jest dużo zadań do zrobienia. Profesor się przygotował. No to zróbmy tę ewolucję trzy, trzy, trzy Pokemony. Klikamy sobie Can Evolve i ewolucja Eevee w mamy Jolteona. A to zróbmy ewolucję tego Mentai. Mentai, Mentajna i jeszcze tutaj Mary'ego, tak? Ostatnio nawet mam tego Fluffiego w P S A-ce, gradowanego na min ósemkę, złota karta. Nie oddaję teraz kolekcję kart, bo zbieram na Japonię, jak wiecie. To jest na streamach, ten wie. Zbieramy na Japonię. Chciałbym polecieć również w tym roku. I tak, Honchkrow Shadow jeszcze tutaj do złapania. Chyba będzie w domu dopiero, bo już bateria w kamerze się chce wyłączyć. Dobra, resztę to muszę zaraz e, normalnie porobić, już łapać te zadania wszystkie. Dobra, to tak. Dzięki za obejrzenie odcinka. Chwalcie się w komentarzach, ile udało wam się złapać Shiny, czy złapaliście Shiny Legendę. No ja dzisiaj nic, wracam do domku. Podczas tego pół godziny nic się nie udało złapać. Jeszcze się przejdę tylko, żeby zużyć ten efekt dziesięć minut dialgi i wracam do domu.
Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko Drowzee na ulicy tej. Chyba dziś nie złapię jej. Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko Drowzee na ulicy tej. Chyba dziś nie złapię jej.